Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Donald Tusk jeszcze nie zdążył ochłonąć po kompromitującej rekonstrukcji swojego gabinetu, a już musi zmierzyć się z politycznym trzęsieniem ziemi, które nadciąga z drugiej strony Atlantyku. Wystarczyło kilka słów Donalda Trumpa, by wywołać popłoch w kancelarii premiera. Prezydent Stanów Zjednoczonych otwarcie poparł Karola Nawrockiego i pogratulował mu zwycięstwa w wyborach prezydenckich. Jednocześnie jego wypowiedzi jasno pokazują, że nowy lider Polski nie jest sam. Um, za jego plecami stoi potężny sojusznik, który nie zamierza tolerować dalszego chaosu i zdrady narodowego interesu, jaką od miesięcy funduje Polakom Donald Tusk i jego ekipa. Trump w swoim wpisie na Truth Social podkreślił, że Karol Nawrocki wygrał wybory, ponieważ naprawdę kocha Polaków. To nie są puste słowa, to czytelny sygnał. Stany Zjednoczone przestają wspierać liberalną marionetkę Berlina, a stawiają na człowieka, który reprezentuje interes narodowy i jest gotów odbudować siłę Polski na arenie międzynarodowej. Tusk stracił poparcie w kraju, jego koalicja się sypie, społeczne zaufanie drastycznie spadło, a teraz traci także strategicznych sojuszników. W tej rozgrywce nie ma miejsca na półśrodki. To jest polityczna wojna o przyszłość Polski. Co więcej, nie, nieoficjalne informacje wskazują, że doszło do bezpośredniej rozmowy telefonicznej między Donaldem Trumpem a Karolem Nawrockim. Choć szczegóły są owiane tajemnicą, przecieki z otoczenia nowego prezydenta mówią o planie odbudowy państwa i neutralizacji zagrożenia, jakim stał się obecny rząd. To brzmi jak wstęp do przyspieszonych wyborów parlamentarnych i całkowitej przebudowy układu władzy. Nawrocki zyskał potężnego sprzymierzeńca, a Tusk nie ma już się gdzie ukryć. Nikt nie chce brać odpowiedzialności za kompromitację jego rządów, a jego nazwisko stało się symbolem porażki, zdrady i obciachu. Trump opublikował również nagrania z antyimigranckich protestów, które odbyły się w wielu polskich miastach pod hasłem Stop imigracji. Pokazał światu, że Polska w przeciwieństwie do Zachodu jeszcze nie zapomniała, czym jest obrona granic i narodowa tożsamość. Setki tysięcy Polaków wyszły na ulicę nie z powodu jakiejś ksenofobii, jak chcieliby to przedstawić liberalni propagandyści, ale dlatego, że mają dość polityki otwartych drzwi, chaosu, przemocy i islamizacji. Protesty pokazały, że społeczeństwo nie ufa już rządowi. I co zrobił Tusk? Zamiast wysłuchać ludzi, postanowił ich zastraszyć, posyłając policję i próbując wykorzystywać incydenty jako pretekst do represji. Amerykański prezydent zapytał publicznie, czy Polska daje przykład Europie. Odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, daje.
I to dzięki obywatelom, którzy nie chcą być więcej traktowani jak bydło przez unijnych urzędników i krajowych kolaborantów. A skoro nawet przywódca światowego mocarstwa dostrzega w Polakach nadzieję na odnowę starego kontynentu, to oznacza, że Tusk znalazł się na końcu swojej drogi. Bez poparcia narodu, bez wsparcia międzynarodowego, otoczony przez własną niekompetencję i niechęć społeczną, premier balansuje na krawędzi politycznego zgonu. Karol Nawrocki nie musi nawet podejmować agresywnych działań. System Tuska rozpada się sam pod ciężarem własnych kłamstw, przekrętów i pogardy wobec obywateli. Rząd pozbawiony legitymacji moralnej, wsparty na chybotliwej konstrukcji kadrowych układów, dryfuje w stronę katastrofy. Co więcej, pojawiają się coraz silniejsze głosy, by rozliczyć Donalda Tuska za jego działania od zamachu na wolne media, przez aferę wizową, po próby cenzury i kneblowania patriotycznych środowisk. To już nie są postulaty polityczne, to jest żądanie sprawiedliwości. Wśród polityków mówi się coraz śmielej o konieczności skrócenia kadencji Sejmu. Opozycja rośnie w siłę, a ludzie, którzy wcześniej bali się mówić, dziś zaczynają działać. Powstają struktury obywatelskie, nowe ruchy, a Konfederacja zyskuje wiatr w żagle. To wszystko dzieje się na oczach zdezorientowanego Tuska, który coraz częściej wygląda jak człowiek, który już wie, że przegrał, ale jeszcze nie umie się z tym pogodzić. Pojawiają się spekulacje, że premier szykuje ucieczkę z Polski, być może do Brukseli, być może do jakiejś europejskiej instytucji, która w zamian za jego usługi polityczne zapewni mu bezpieczne schronienie. Tusk nigdy nie był lojalny wobec Polski. Dla niego nasz kraj to tylko trampolina do zagranicznej kariery. Gdy sytuacja się zaostrzy, nie będzie walczył o swoją funkcję, po prostu odejdzie. Ale tym razem naród mu na to nie pozwoli. Polacy domagają się rozliczenia, konkretów, aktów oskarżenia, a nie pustych słów. Już raz udało mu się uciec od odpowiedzialności. Tym razem powinien stanąć przed sądem historii i być może także przed sądem państwowym. Zwycięstwo Karola Nawrockiego to nie tylko zmiana personalna. To początek końca epoki cynizmu, pogardy i zdrady. Ludzie mają dość bycia traktowanymi jak idioci. Nie chcą być rządzeni przez człowieka, który śmieje się im w twarz, nazywa ich ciemnogrodem, a potem bez wstydu podaje rękę niemieckim politykom i dziękuje za unijne dyrektywy. Polska chce być sobą i zaczyna to sobie przypominać. W tej nowej rzeczywistości nie ma miejsca na Donalda Tuska. Historia go zweryfikowała. Społeczeństwo się odwróciło. Międzynarodowa scena go ignoruje. Nawet jego własne środowisko nie wierzy już w jego charyzmę. Został sam wyobcowany, groteskowy, desperacko trzymający się fotela, którego nikt już nie chce dla niego ocalić.
Tymczasem prawdziwa zmiana właśnie się zaczyna. Rozmowa między Trumpem a Nawrockim to nie tylko symboliczny gest, to manifest nowej polityki, odważnej, bezkompromisowej, pronarodowej. To znak, że Polska wreszcie może wyrwać się z kajdan obcego dyktatu i odzyskać podmiotowość. Jeśli Tusk myśli, że uda mu się przeczekać tę burzę, to jest w błędzie. Ta burza go zmiecie i zrobi to z pełnym poparciem ludzi, którzy mają dość bycia oszukiwanymi. W obliczu nadchodzących zmian wielu komentatorów zadaje sobie pytanie, dlaczego Tusk tak dramatycznie traci kontrolę nad sytuacją? Odpowiedź jest prosta. Oderwał się od rzeczywistości. Zamiast słuchać ludzi, zamknął się w bańce politycznych doradców i medialnych manipulatorów. Przez miesiące próbował wmówić Polakom, że żyją w państwie prawa, podczas gdy sam łamał konstytucję, odwołując legalnie powołanych urzędników, przejmując media i marginalizując opozycję. Ale każda propaganda ma swój kres, a ten właśnie nadszedł. Tusk przez lata opierał swoją pozycję na strachu, cenzurze i wymuszeniach politycznych. Jego ludzie zastraszali dziennikarzy, niszczyli niezależne redakcje i oczerniali każdego, kto miał odwagę mówić prawdę. Dziś te metody już nie działają. Społeczeństwo się przebudziło. Ludzie widzą, że ich głos ma znaczenie, a przykład Nawrockiego pokazuje, że można wygrać, nie godząc się na układy i nie klękając przed europejskimi oligarchami. To prawdziwy przełom, nie tylko polityczny, ale przede wszystkim moralny. Coraz więcej posłów i senatorów z dotychczasowego obozu rządzącego zaczyna potajemnie rozważać przejście na stronę nowego prezydenta. Wiedzą, że łódź Tuska tonie, a dalsze trzymanie się jej burty to polityczne samobójstwo. Nawrocki zyskuje sojuszników, a Trump zapewnia mu międzynarodowe wsparcie. To połączenie może być zabójcze dla starego układu. Gdy ten sojusz się zmaterializuje w konkretnych działaniach, a wszystko wskazuje na to, że stanie się to szybciej niż wielu sądzi, Donald Tusk zostanie nie tylko odsunięty od władzy, ale także rozliczony za lata rządów opartych na kłamstwie. Ten moment zapisze się w historii jako przełomowy. Polska ma szansę wyrwać się z kręgu zdrady narodowych interesów, serwilizmu wobec obcych mocarstw i pogardy dla obywateli. Karol Nawrocki i Donald Trump pokazali, że możliwa jest inna droga, droga dumy, siły i prawdy. A Donald Tusk? On może już tylko spoglądać za okno swojego gabinetu i zastanawiać się, ile czasu mu jeszcze zostało, bo czas zdrady dobiega końca. I tym razem nie będzie żadnej ucieczki. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.